Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku, yy, jak widzicie, na razie to ja muszę dokończyć yy, orkę. To już jest ostatnie pole. Yy, także no, tutaj kawałeczek do skończenia. Resztę wam pojadę pokazać, bo na live'ie kto był albo lub kto nie był, zrobiłem, no po prostu kupiłem owce i kozy zamiast krów, bo krowy nie chciały dawać mleka i się nie opłacało, także no. Wiecie widzowie, o co chodzi. Ja mówiłem, że darmozjadów nie będę trzymał, bo one tylko żarły, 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 a później nic z tego nie było. Dobra, pyk i git. I widzowie, zostawcie też suba i łapkę w górę, bo lecimy po dwieście subskrypcji. No a łapki w górę mi się przydadzą, także też możecie zostawić. A ja się teraz wracam. Hmm. Ja się teraz wracam i sobie lecę. Dobra. Także wiecie widzowie. I chciałbym też po pozdrowić Kubę, który był na live'ie yy, w niedzielę aktywny i w sobotę. Yy, Maxa, który był w, aktywny w sobotę na live'ie. I Michała Wójtowicza, który był aktywny w sobotę i w niedzielę na live'ie. Także bardzo ich pozdrawiam serdecznie. I lecimy dalej. Mm, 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 mm. I myślę widzowie, że dzisiaj nawet zacznę y, kultywatorowanie. Jakbym zaczął, to by było już dobrze z czasem, nie?
Dobra, czekajcie widzowie. Nie, ja to na razie muszę złożyć. Może mi się uda tu jakoś wjechać. Dobra. O, i tu myślę, że... Nie wiem, będzie dobrze. Jak wyciągnę kultywator, to będzie dobrze, a jak nie, no to będzie źle. No, na spokojnie się wyciągnie. Dobra. Gasimy go na razie, idziemy spać. Pyk. Szósta. <clears throat> No i co, widzowie? Ogólnie to wam pokażę te wszystkie tutaj. Mam owce. O, tu już kozy wyprodukowały mleko. Bo ja mam kozy i owce. I tutaj mam wełnę i mleko też od tych kóz. Fajnie to mleko jest ogólnie zrobione. Tutaj sobie mogę wejść, tu wszystko mam pokazane. No i taką szopkę, tu mam takie czerwone podświetlane, żeby im było ciepło jakby. I tutaj biała, białe takie, biało-czarne, czarne owcy, owce i takie kozy. I fajnie właśnie, bo to się opłaca, bo tu macie mleko i wełnę i wszystko z tego, nie? I dlatego właśnie poszłem w te y, kozy i owce. Tutaj są już nakarmione, wszystko mają.
Mm, mm, mm. No, także no. Kurom, kurom, kurom mogę trochę dorzucić tutaj. To się weźmie. I najlepsze jest to, że tym owcom nie trzeba dawa-, dawać tego słomy. Nie trzeba im, można im takie tylko kostki dawać i nie, nie trzeba wody, także t-, też, y, sprzedałem niektóre rzeczy i mi się zwróciło, ale ta, y, obora kosztowała pięćdziesiąt coś koła. No to wiecie, jeszcze mam kredyt. No, ale myślę, że to się wszystko powinno zwrócić. Także wiecie, widzowie, o co chodzi. I możecie wbić też na mojego TikToka, yy, na TikToka Szymon Wojtanek, kto ma, i na Instagrama, bo chciałbym wbić na TikToku tysiąc obserwacji. Także no. Dobra, ja sobie biorę tego, tego John Deere'a. Pyk, wyjechane. Także można jechać. Dobra. I lecimy sobie z tym tematem, pyk. Ogólnie to teraz te takie ważniejsze prace polowe są, a resztę wiecie. Ja to bym, ja to czekam na zimę w tym F S-ie, bo chcę zobaczyć, jak będzie wyglądała w ogóle animacja y, odśnieżania. Także no. No, lecimy. Dobra. Pyk, pyk i lecimy. Teraz w prawo. I sobie zrobię pole siedemnaście.
O, i w ogóle wy to będziecie, wy to będziecie, widzowie, oglądać w Wigilię, także wam życzę miłych, rodzinnych, spokojnych świąt i dobrej Wigilii. Ja wam tu nagrywam odcinek w poniedziałek, żebyście mieli co na Wigilię oglądać. Także no. Lecimy sobie z tym tematem. Ogólnie yy, jest już nowa seria, widzowie. Ta seria się będzie nazywać, tak jak mówiłem, Polski Rolnik. Także wiecie. Ta seria się będzie nazywała Polski Rolnik i ja już naprawdę, widzowie, nie będę zmieniał, bo... No bo nie. A tamta seria się nazywa Polacy za granicą. Dobra, pyk. Pyk. Pyk i pyk. I lecimy. Także wiecie, widzowie. Mm, mm, mm. Nie wiem, co tu wam mam wam jeszcze powiedzieć, ale wiecie. I serie pewnie, tak mi się wydaje przynajmniej, będą y, co drugi dzień. W sensie y, na przykład wczoraj był y, Polacy za granicą, dziś jest y, Polski Rolnik, jutro Polacy za granicą, pojutrze Polski Rolnik. I tak sobie będę z tym raczej leciał. Także wiecie, widzowie. Myślę, że taki układ będzie dobry. No i tak myślę.
Ogólnie, jeżeli ktoś by się pytał, kiedy będzie kolejny live, no to live będzie pewnie gdzieś w tygodniu, wątpię, mało możliwe, ale realne. A, a tak to w-, na weekend, no to myślę, że będą dwa live'y w weekend, w sobotę i w niedzielę. Myślę, a jak nie, to będzie m-, przynajmniej może jeden, ale to wam będę jeszcze na tych tam odcinkach mówił. Także wiecie, widzowie, już o wszystkim. Fajnie, podoba mi się ogólnie, widzowie, jak te, y, koła się brudzą. Tutaj zostają takie, wiecie, tu na przykład. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale no. Ale tu w ogóle, w ogóle, widzowie, się nie da realnie grać z pierwszej osoby, bo mi się to tak podoba, że się nie da. Johender, John Deere, Kno, Knoche. To jest chyba niemieckie, bo po niemiecku napisano. I lecimy. No, tutaj widzowie na G P S-iku to można robić środeczkiem i się jedzie. Nie to, co było na tych P G R-ach. Tu teraz G P S-y. No. Także no. A jakbyście mieli coś do zarzucenia na, yy, w sensie, że jeżeli chodzi o nazwy na przykład, yy, tych serii, to czy to piszcie w komentarzu, ale ja myślę, że jest dobrze.
Ja myślę, że jest dobra nazwa, ale nie wiem, jak wy sobie to myślicie. No kurde, widzowie, mam mało paliwa. Czekajcie. Y... Stacja benzynowa. To muszę, musimy jechać teraz na stację. To nie skończymy tego pola w całości. Pewnie na tym odcinku. Ale dokończę ten przejazd i lecę na stację, widzowie. Bo jak mi zabraknie paliwa, to nie będzie, to będzie nieciekawie. Bo tu nie ma jeszcze modów na liny i tak dalej. Trzeba by było wozić w jakimś baniaku. Takiej beczce na paliwo. Także lecimy po paliwo. Dobra. A tędy sobie pojadę. Mm, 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 mm. Także wiecie, widzowie. Nie wiem już, co wam gadać, także temu siedzę cicho. Bo nie ma ani z kim pogadać, ani nic. Lecimy sobie po paliwo. Chyba wam mówiłem, ale jeszcze wam może powiem. Nie wiem, czy wam mówiłem, żebyście wpadali do mnie na TikToka, bo chcę wbić yy, tysiąc obserwujących. TikTok się nazywa Szymon Wojtanek. Także no. Możecie wbijać. Zapraszam was.
A ja sobie lecę. W sumie mógłbym od razu to pole zrobić po drodze. Jakbym się wracał. Czekajcie, widzowie. Dobra. Ile na paliwo? sto sześćdziesiąt sześć złotych. Dobra, lecimy. A to w sumie polecę sobie teraz na sześćdziesiąt sześć, a później się poleci na tamto. Już pewnie poza odcinkiem sobie dokończę tamte dwa. No, bo już nie ma co, co nawet robić, bo tu taki jeden odcinek z tego i myślę, że wystarczy. A resztę będzie trzeba pewnie nawozić te pola. Kurde. Narobili płotów jakichś. Ogrodzeń. Teraz się trzeba na to, no. Pyk i lecimy. Opór pełną szparą. Au, au, au. Także wiecie, widzowie. Nie wiem, czekajcie, sprawdzę, ile minut już odcinka. dwadzieścia jeden. Nie wiem, no chyba już was nie będę zanudzał. Ja sobie to, tu dokończę. Tamto pole też dokończę i pięćdziesiąt pięć to małe też pewnie dokończę już poza odcinkiem. Także dziękuję wam za oglądanie. Będziemy się widzieć w kolejnym odcinku na serii yy, Polacy za granicą. No i się będziemy tam widzieć. Także dziękuję wam za oglądanie. Życzę wam miłych, spokojnych świąt i dobrej Wigilii. No i co? Także do następnego. Nara!